Dzień dobry. W dzisiejszym filmie omówimy najważniejsze bitwy Rzymian. Zapraszam do oglądania. Na początku powiemy o wojskowości Rzymu. Państwo to utworzyło specjalne oddziały bitewne zwane legionami rzymskimi. W czasach II wieku przed naszą erą legion liczył 4200 osób i z biegiem czasu jego liczba urosła aż do 5500 osób. Przez cały czas panowania Rzymu legiony były najdoskonalszą armią świata starożytnego. Wysoki sukces taktyczny i wojskowy przyniósł im pomysł przejmowania lepszych narzędzi i sposobów walki od podbitych kultur. W skład tych formacji wchodziła trójka specjalnych oddziałów bojowych. Byli nią welici, ciężkozbrojna piechota i ekwici. Welici byli oni lekko zbrojnymi pieszymi wojownikami. W skład ich uzbrojenia wchodził hełm, miecz, oszczep i okrągła tarcza. Występowali oni na początku legionu. Ciężkozbrojna piechota była to mocniej opancerzona grupa bojowa. Oddział ten miał specjalne ustawienie. W pierwszym rzędzie idą wojownicy z najmniejszym doświadczeniem. W drugim rzędzie znajdowała się grupa zwana Principes. Szyk ten zakończali najbardziej doświadczeni wojownicy. Ekwici byli to jeźdźcy, którzy byli rozstawieni po bokach legionu po to, by nie dało się go okrążyć. Teraz już widzicie, jak wyglądał legion na polu bitwy. Następnie powiemy o wojnach punickich. Czym one były? Mówiąc prościej, jest to spór między Rzymianami a Kartagińczykami zwanymi Punijczykami. Stąd wzięła się nazwa tych wojen. Teraz opowiem chwilę o tym państwie. Kartagina leżała w północnej Afryce. Znajdowała się ona na terenach obecnej Tunezji i jej powierzchnia wynosiła 180 km². Szczyt rozwoju państwa osiągnęła w III wieku przed naszą erą. Specjalizowali się oni w handlu i rolnictwie oraz zakładali liczne kolonie. W tym państwie panowała oligarchia oraz na czele tego państwa stawali dwaj urzędnicy wybierani co rok. W tych latach Kartagina wplątała się w wieloletnie wojny z Rzymem. Wojny te dzielimy na trzy części: pierwszą, drugą i trzecią wojnę punicką. Punijczycy postanowili zaatakować Sycylię, co doprowadziło do sporu z miastami greckimi znajdującymi się na wschodzie tej wyspy. Takim miastem była Syrakuzy. W 264 roku przed naszą erą Sycylią zainteresował się Rzym, co doprowadziło do pierwszej wojny punickiej. W tej wojnie Rzym przeważał na lądzie, a Kartagina na morzu.
W celu pokonania Punijczyków Rzym stworzył wielką flotę morską, stworzoną z łodzi zwanych penterami. Po 24 latach krwawych bitw Kartagina przegrała wojnę. Stracili oni Sycylię oraz musieli zapłacić ogromne odszkodowanie. Mimo to po wojnie Rzym postanowił jeszcze odebrać Sardynię i Korsykę. W ten sposób Punijczycy stracili trzy największe, nie licząc Krety, wyspy na Morzu Śródziemnym. Gdy Kartagina zaczęła przejmować Półwysep Iberyjski, od razu zareagowali Rzymianie i zmusili oni Punijczyków do zawarcia porozumienia, które ustalało granice wpływów tych dwóch państw. Gdy w następnych latach Rzym podpisał sojusz z miastem Sagunt, która znajdowało się pod wpływem Kartaginy, od razu Punijczycy uznali to za zdradę i w 218 roku przed naszą erą rozpoczęli drugą wojnę punicką. Wojna ta była dla Republiki Rzymu jedną najbardziej krwawych. Na czele Punijczyków stanął Hannibal. Był on na tyle mądry, że wiedział, jaka jest przewaga Rzymu i postanowił zaatakować ich z zaskoczenia. Postanowił on swoją 60-tysięczną armię przeprowadzić z Hiszpanii do Italii. Podczas tej trudnej podróży zginęła prawie połowa wojsk Hannibala. Lecz mimo tylu trudności udało im się zaskoczyć Rzymian. Punijczycy zaczęli wygrywać coraz więcej bitew na terenach Italii. Najsłynniejsza bitwa znajdowała się blisko miejscowości zwanej Cannae w 216 roku przed naszą erą. W tej legendarnej bitwie zginęło ponad 50 tysięcy Rzymian i 7 tysięcy wojsk Hannibala. Po tej klęsce Rzymianie zaczęli obawiać się najazdu na stolicę ich kraju. W Italii panował wszechobecny strach, lecz mimo tego Rzymianie nie mieli zamiaru się poddawać. Dzięki dużej liczbie ludności Italia mogła cały czas wstawiać coraz nowszą i większą armię. Tymczasem armia Hannibala nie dostała żadnej pomocy. Rzym postanowił zaatakować Kartagińczyków na ich terenie, w związku z czym Hannibal musiał wrócić z wojskiem do kraju ojczystego. Do ostatecznej bitwy doszło pod Zamą w 202 roku przed naszą erą. Publiusz Corneliusz Scipio pokonał w tej bitwie swojego przeciwnika Hannibala. Po kolejnej przegranej wojnie Punijczycy byli zmuszeni do zawarcia kolejnego pokoju. Stracili oni wszystkie terytoria nie licząc Afryki oraz znów zapłacili jeszcze większą kontrybucję. Po poniżającej porażce, Punijczykowi stosunkowo szybko się odbudowali i pragnęli zemsty nad Italią. Rzym zaniepokoił się tymi pogłoskami i postanowił rozprawić się z problem raz na zawsze.
W 149 roku przed naszą erą Rzym rozpoczął jednostronną walkę zwaną inaczej Trzecią Wojną Punicką. Italia przez 3 lata oblegała Kartaginę, w końcu udało się pokonać obronę Punijczyków. Następnie Rzymianie nic nie zostawili z tego państwa, a także miała nie być już nigdy nieosiedlona. Skoro znamy już opowiedziane wszystkie wojny punickie, to teraz przypomnijmy sobie najważniejsze bitwy tych wojen. Bitwy pierwszej wojny. Bitwa pod Mylae, 260 roku przed naszą erą, zwyciężona przez Rzym. Bitwa pod Drepanum, 249 roku przed naszą erą, zwyciężona przez Kartaginę. Bitwa na Wyspach Egackich, 241 roku przed naszą erą, zwyciężona przez Rzym. Bitwy drugiej wojny. Bitwa nad Jeziorem Trazymeńskim, 217 roku przed naszą erą, zwyciężona przez Kartaginę. Bitwa pod Kannami, 216 roku przed naszą erą, zwyciężona przez Kartaginę. Oblężenie Nowej Kartaginy, 209 roku przed naszą erą, zwyciężona przez Rzym. Bitwa pod Baeculą, 208 roku przed naszą erą, zwyciężona przez Rzym. Bitwa pod Lipą, 206 roku przed naszą erą, zwyciężona przez Rzym. Bitwa pod Zamą, 202 roku przed naszą erą, zwyciężona przez Rzym. Bitwy trzeciej wojny. Oblężenie Kartaginy, od 149 do 146 roku przed naszą erą, zwyciężona przez Rzym. Ostatni zostaną przeze mnie opisani najważniejsze postacie tych wojen. Hannibal, urodził się on w 247, a zmarł w 183 roku przed naszą erą. Był on najwybitniejszym wodzem kartagińskim. Od małego był nauczany sztuki wojennej przez swojego ojca Hamilkara Barkasa. W 218 roku przed naszą erą wyruszył on na czele armii punickiej do Rzymu, jednak nie udało mu się podbić tego państwa. Po 16 latach musiał wrócić do kraju, po to by bronić ojczyznę. Po przegranej z Italią, uciekł z kraju. W 183 roku przed naszą erą popełnił samobójstwo w obawie przed aresztowaniem przez Rzymian. Publiusz Corneliusz Scipio, był on rzymskim wodzem i ojcem sławnego Scypiona Afrykańskiego. Był on konsulem w 218 roku przed naszą erą. W czasie II wojny punickiej dowodził oddziałami rzymskimi. Jego armia miała wiele wzlotów i upadków, lecz w 202 roku przed naszą erą udało im się pokonać armię Hannibala w ostatecznej bitwie.
Katon Starszy urodził się w 234 roku, a zmarł w 149 roku przed naszą erą. Zwany był on też Cenzor. Był on rzymskim politykiem, pisarzem i mówcą. Katon odczuwał wielki wstręt i wrogość do Kartaginy. Ciągle nawoływał do zniszczenia Punicji. W 149 roku udało mu się namówić Rzym do najazdu na Kartaginę. Ciekawostka. Kartagińczycy posługiwali się słoniami bojowymi. Słonie służyły im jako środek transportu, ale nie tylko. Posługiwali się tymi zwierzęciami na polu bitwy. Taranowali nimi swoich wrogów, a także widok słonia budził strach u przeciwników. W tym momencie zakończymy dzisiejszy odcinek o podbojach Rzymu. Dziękuję za oglądanie i życzę miłego dnia.